Witam Was w kolejnym materiale, już po dość długim czasie. Niestety pogoda była jaka była, nie dało się nic nagrywać przez prawie 2 tygodnie. Nie będę też pokazywał takich typowych robót w warsztacie. Mamy którego dzisiaj? 20 chyba drugiego. To troszeczkę minęło już. Niestety pszczoły są już na dokarmianiu od 3 tygodni, tak średnio licząc. I można powiedzieć, że po prostu dużo zjadają. Przez to, że już na przykład te pożytki, które ja zasiałem, to się już pokończyły i tak dalej, i tak dalej. Dobra, widać wszystko. Nagrywa się to w ogóle? To nagrywa się. I tutaj mamy młode rodziny, które miałem na 4 ramkach. Wyniosły całe żarcie. Minęło może 3 dni. Pszczoły jest mniej więcej tyle na półnadstawkach. W sumie jaka dzisiaj tematyka będzie odcinka? Można powiedzieć odcinka lub shorta. Zobaczymy, bo mogę to i to zrobić. Będę po prostu zakładał paski, pierwsze paski jakby w tym roku na warrozę. Jako tako u mnie warrozy nie było tak specjalnie widocznej w tym roku, więc też nie wiem, czego się spodziewać. Robiłem w tym roku 3 razy test na warrozę. No i tak naprawdę wysypało po 3 parę, po 3 takich 4 sztuki, więc jakoś takiego dużego zagrożenia specjalnie nie było. Oczywiście jakiś tam kwas szczawiowy czy coś takiego było lane, normalne, żeby pszczoła mogła się na wszelkie obronić. Zaraz tu je nakarmię, bardziej zaleję je, żeby miały. Widzę, że mi braknie tego syropu. Mam tu parę rodzin. Mam oczywiście takie rodziny, które mam miodnie jeszcze założone, oczywiście nie wiem, czy ja w ogóle miód wyciągnę w tym roku. Coś ich tam niby naniosły, ale nie tak, żeby wystarczyło. Jeżeli chodzi o to pasków, jakich używam już od dłuższego, to jest Biowar albo No, w sumie tylko biowara, bo jeszcze jest ta druga paczka biowara. To też jest biowar. Taką paczkę używam. Żeby wam weszło w kadr. O, taką paczkę używam. W rozpakowaniu tej paczki mamy już coś takiego. Lek działa przez 2 tygodnie. Nie można korzystać, nie można wtedy wybierać miodu. Nie można takich rzeczy robić typu dla ludzi, propolisu. Takie rzeczy. Oczywiście mam na ulach piernik propolisu do zbierania, ale wolę im je zostawić. Już korzystam dzisiaj, bo jest dość chłodno jeszcze. Po ostatnich nagrywkach, jak zaczęło przygrzewać, to nie było fajnie. Dobra, mamy dwa paski. I teraz... O Jezu, jak to źle to zrobili z tymi paskami, bo ja nie mam na czym to zawiesić. Znaczy ja to mam zawiesić. Bo jak to zawiesić? Nie wiem, czy to się będzie tak w ogóle trzymać, jak chcę, żeby to się trzymało. Dobra, dziewczyny, się troszeczkę musicie sunąć, bo nie chcę was wkurzać znowu. Tak, wkładamy tam, gdzie najwięcej zawsze pszczoły jest. O. Dobra, miejmy nadzieję, że to nie spadnie. No jak już, to sobie wezmę jakiegoś... Najwyżej zrobię cięcie i pójdę po jakieś takie druciki, to na drucikach będę wieszał. Co nie przejdzie, tak by nie myślałem, bo to wcześniejsze miały po prostu takie odnóża. Moment, dobra, zrobię cięcie i idę po jakiegoś drucika, żeby to na czymś zawiesić. No. Ja się to zapropolisuję wszystko. Jakie poruszenie będzie teraz w ulu, bo paski są jakieś. To jest obce dla nich. Zgaduję. Delikatnie wciskamy. Dobra. No tak naprawdę tutaj mam pracę już skończoną. Tak naprawdę można iść na kolejną rodzinę. Mi się coś zlaptało w ogóle na daszek.
Będzie jeszcze coś z tego podkurzacza? Coś jeszcze tam się kopci. Tu widzę, ładnie już pszczoły propolisują sobie te, nie wlotki, tylko jejku, jak to się nazywa? Wentylacja, właśnie, tego szukałem słowa. Tutaj już ładnie zarobiły wszystko. Matki są ładne. Pięciopierścieniowe dokładnie. Jedzenie też sobie jadły całe. Jeszcze nie wyszły wszystkie do góry. Ja też mam dwie ramki dodatkowo dołożone. To nie, trochę głupota, bo tak pszczoły się nie powinno trzymać, tylko pszczołę się powinno do, jakby to powiedzieć, na ciasno trzymać, ale nie mam po prostu na tyle czasu, żeby latać codziennie i patrzeć, czy trzeba im ramki dołożyć. O. Mi się ten syrop na pewno skończy. Dobra, robimy pasek i drut. To jest jeden pasek. Drugi pasek. Teraz drut. Jeden drut. Drugi drut. Tutaj na to, to jest troszeczkę słabsza rodzina, więc tutaj można dać troszeczkę ciaśniej paski. Suń się, bo nie chcę być uzarty tak jak ostatnio. No i jeszcze tu. No, bo tutaj też chodzą, ale w mniejszych ilościach. To też trzeba zrobić tak, żeby było. Nie daje się jakby w jedno miejsce pasków, bo to jest troszeczkę... Zlazło? No, powiedzmy, że zlazło, tylko jeszcze tutaj trzeba. O, jest git teraz. No, jeszcze pszczoła się jeszcze, można powiedzieć, że nie wybudziła z nocy, bo jeszcze nie wyszła. Ten ul, który wcześniej pokazywałem, on się już wybudził, więc jest git. No, się mi ten podkurzacz zaraz chyba podpali. On ma tu jeszcze, tylko się troszeczkę wyżarzył.
Dobra, jeszcze ma tam co nieco. Dobra, jedziemy na kolejny ul. To jest też troszkę... To w ogóle też chcę powiedzieć, że to jest trochę moje inne pasieczysko. To nie jest to, co zawsze pokazywałem tam z odkładówkami i tak dalej. Tu mam ule ustawione wzdłuż tłem, a tam mam rozsypane je troszeczkę. Niestety ile jeszcze tych rodzin mam tutaj? W jednej węży mam chyba miód nie do ściągnięcia, bo nic z tego nie będzie. Na pewno. Podkurzacz mi jest potrzebny. No, tak jak mówiłem, jeszcze tutaj jest dużo paliwa, tylko się troszeczkę wyżarzyło od spodu i się przydusił. Zobaczmy. Tutaj widzę, że już powchodziły na te ramki, które im dołożyłem. Już nawet widzę, że kątem oka odbudowałem sobie. Gdzie to mam? Tam tutaj się tam. Nie jest źle. Też nie chcę wygrzebywać tych rodzin, bo one się już i tak dużo nadenerwowały przy tym, jak im ramki wkładałem, bo jakby nie patrzeć, te podkarmiaczki, co tutaj są, mam nadzieję, że widać, które pokazuję, bo to nie zawsze uda mi się ustawić statyw na już. One są wielkości dwóch ramek wielkopolskiej, więc no troszeczkę ciaśniej trzeba je zbić, dlatego ramki nieraz są o wiele ciaśniej wrzucone. Dobra, zakarmimy młodą rodzinę, niech się jak najszybciej odbuduje po tych deszczach. No tak naprawdę jakby nie patrzeć, to już skończyło wszystko kwitnąć, więc też nie mam za bardzo o co skarżyć tych pszczoły biedne, że sobie nie dają rady. Więc też wtedy wchodzi rola pszczelarza, żeby je dokarmić i zaopiekować się o nie. Normalnie w naturze to one już by pewnie szły zimować, albo po prostu już swoje sekwencje takie pracownicze by już neutralizowały po prostu do zera.
Dobra, jeden pasek. Oczywiście pasek teraz jak zakładam, to jest oczywiście troszeczkę za wcześnie, ale zakładam dlatego, kurde, nie strasz mnie. Zakładam dlatego, że nie wiem, co mi da jesień. Najczęściej się tak zakładało zawsze paski. Dwa razy po prostu. Nie raz, tylko dwa razy. I dopiero się coś robiło. Chyba że był naprawdę taki wysyp warrozy, że jak się lało na przykład czystym kwasem szczawiowym. Dla pszczoły to wtedy nic się nie dzieje. Od razu mówię. Jak się lało czystym kwasem szczawiowym i się warroza osypywała, to jakoś specjalnie tych pasków nie trzeba było zakładać, bo miało się tam jakąś kontrolę delikatną nad tym. Oczywiście nie da się mieć w pełni stuprocentowej wglądu na warrozę. Z takiego powodu, że warroza się mnoży szybciej niż pszczoła. Dobra, ustawię. Teraz na ul znowu. Można jakoś przejść. Oczywiście wszystkich uli nie dam rady wam pokazać z takiego powodu, że niektóre ule są po prostu na miodni teraz i będzie ciężko cokolwiek tam zrobić, na przykład założyć taki pasek, no bo tak jak mówię, pasku nie można założyć, gdy miodnia jest założona, bo to jest chemia dla ludzi niestosowna. Można tak ująć. A jak do daszka chcę ściągać, kurde, dutę, no to jest naprawdę... Dopiero niedawno już wstał, więc też tak... Widzę, że to chyba jeszcze nie wyjadły wszystkiego. Widzę, że też ładnie zapropolisowały, to będzie co wyciągać z tego propolisu. A już wam pokażę jedną rodzinę, gdzie podkładałem matkę 4 razy, bo matka postanowiła się wyroić, ale jakimś dziwnym cudem rodzina nie potrafiła sobie wyhodować matki gotowej do działań, albo po prostu nie wróciła z oblotu, też jest takie wyjście. Na przykład i podkładałem 3 razy matkę, za czwartym razem dopiero przyjęły. Próbowałem różne, Elgona, Skalnara, co jeszcze jest, Krainkę chyba jakąś. Kurde, ale wieje. Będzie słychać to na mikrofonie. No i dopiero przyjęły mojego buckfasta, którego ja wyhodowałem.
Dobra, mamy full. Jak sobie to wybierają. A jakby ktoś się interesował, to taka podkarmiaczka to jest 4 litry. No co się denerwujesz, ci tylko ul czyszczę, bo pasków nie założę. Spokojnie. Będziecie sobie działać dalej. Do tego przychodzę i wam chcę pasek założyć, żebyście mi nie pozdychały. Się podkurzacz wysypał. Dobra. Sobie teraz druta utnę i założymy paski. Jeżeli chodzi o to, to tutaj naprawdę rodzina się bardzo fajnie prowadzi. Przynajmniej te rodziny wszystkie młode się fajnie prowadzą, bo przynajmniej matka stara się utrzymać przy takim kryzysie jak teraz jest trzy ramki czerwiu pełnego, więc mówię, naprawdę nie jest źle. Więc myślę, że te rodziny będą bardzo obiecujące. Dacie mi tu włożyć ten pasek? Czy tak będziecie się cisnąć po niego? Dobra. Jeszcze tu założymy. No więc okres 2 tygodni mamy. Więc dopiero w sierpniu jakoś będziemy chyba ściągać to. Teraz mamy 21 albo 2. Nie patrzyłem na kalendarz. Chociaż powinnam, bo tam mam wszystko <laughs> pozapisywane. Dobra, nie ma pszczoły. Zakładamy. Na przykład ten ul, co teraz pasek zakładałem, ten ul jest tak naprawdę najsłabszy z nich wszystkich. Więc też by było ciężko cokolwiek robić. Dobra, no my się przenosimy do kolejnej rodziny. O. To jest tak. Tutaj ten ul, to ja tutaj mam właśnie z tymi narzędziami wszystko. Tutaj jest miodnia, tutaj mógłbym wszystko wam pokazać, ale byłoby ciężko. Tu mam za to rodzinę, do której właśnie się chcę dostać. Bo muszę jakoś tak ustalić to, żeby było dobrze. Pytanie, czy jest dobrze? No, teraz będzie dobrze.
Musiałem wyleźć aż na samą górę. Ale przynajmniej mnie tu widzicie. To można to otworzyć. Działa. Ta rodzina jest dość bardzo wobec mnie nieprzyjaźnie nastawiona. Ja bym chciał obejrzeć, czy sobie zniosły to wszystko, co im dałem do jedzenia. W ogóle cokolwiek zaczęli nosić. Oj, będzie ciekawe, coś czuję. Widzicie, że pszczoła jest bardzo malutko. Zobaczcie, że to powinienem tak naprawdę założyć półnastawkę i tę rodzinę zamiast trzymać na 8 ramkach jak tamte, to je trzyma, że trzymam je na 6 ramkach, a nie na 8 jak tamte. Rodzina tak naprawdę przechodziła w czerwcu swój kryzys. Ja chyba wybrałem cały syrop. Jestem ciekawy, bo to powinny zebrać na najbliższą ramkę tak naprawdę. Na zapas. Do najbliższej ramki powinni zebrać. Oczywiście też za chwilę pasek założę i wszystko, więc jestem po prostu ciekawy, czy udało im się tutaj cokolwiek zdziałać. Pszczoły troszeczkę jest teraz tutaj, widzę, bo ostatnio to w ogóle tej pszczoły tu nie było. Ramka jest trochę ciężkawa już. No i oczywiście naniosły sobie, zniosły tego syropu. Ja oczywiście je zakarmię. A tutaj już też widzę, że się świeci. I na razie przystopię z dokarmianiem, żeby przerobiły to, bo później będzie tak, że matka nie będzie miała gdzie czerwić po prostu, a pszczoły będzie mało, więc też nie będą siedzieć na nie wiadomo ilu ramkach też. Też to się mija z celem. Zatwór jest po to, żeby nie musiała grzać calutkiego ula znowu. Miga mi na czerwono mikrofon, więc nie wiem, czy mi się nie rozładowuje. A jak się rozładuje, to się wkurzę, bo szkoda by było. A dość fajny materiał, myślę, że wyjdzie. Jeszcze klei mi ta nakrętka już. No.
Że spytajcie, czemu specjalnie rozlewam. Po to specjalnie rozlewam, żeby wiedziałem, że dostaję zorcie znowu. O, widzicie? Jak to momentalnie poleciały, a mam nadzieję, że widać, że jak momentalnie poleciały. Więc jeszcze teraz tylko paski i myślę, że będzie można kończyć ten odcinek. O, idealnie mi na te ule wystarczyło, na które potrzebowałem. Tamten ul teraz zmiodniał, to ja nie będę w tym momencie teraz tego zakładał, bym musiał otworzyć nową paczkę. A paczka może być tylko tworzona chyba około 2 dni. Później już nie ma takiej efektywności. Dobra. Takie małe pręciki mam, że założyć. Tak, wiem, że się denerwujecie. Ja też bym się denerwował, jakby mi ktoś do chałupy wsadził rzecz, której nie chcę. A to dla waszego dobra. Robię też ruchy góra-dół. O, by mnie prawie uzarła. Mam sobie przygniótł. Robię też te ruchy góra-dół po to, żeby pszczoła się troszeczkę mi odsunęła, a żeby mnie na przykład nie przyczasnął, nie? Dobra, a teraz trzeba się pospieszyć, żeby mi wiatr folii nie porwał, bo tego bym nie chciał. O właśnie, o tym mówię. Dobra. Nic. Mogę dołożyć tylko tyle, że możemy kończyć już. Jakby to pokazałem wam moje młode rodziny. W sensie, no, one były sprowadzane, to nie są typowo moje rodziny, ale zostały sprowadzone. Z takich rzeczy, co jeszcze mogę powiedzieć, no na pewno będę chciał jeszcze zrobić krótkiego shorta, o co chodzi z tymi paskami i tak dalej, i tak dalej, z warrozą. I co mogę wam powiedzieć? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam też na stronę na Facebooku, gdzie Tam zamieszczam resztę materiałów, różne rzeczy typu do zamówień i tak dalej. Miody, świece, w zależności co na przykład mam wyprodukowane, można do mnie napisać na mailu, bo tam mail jest przypisany, bądź zadzwonić i po prostu zrobić sobie zamówienie. Dziękuję Wam za obecność ze mną i zapraszam na kolejny film. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda te młode rodziny. Coś takiego. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z Wami żegnam. Na razie. Cześć.